Ostatni sparing przed nowym sezonem dziewiętnaście dwadzieścia. Jak oceniacie mecz? Pawełek.
Nie wiem, ja dopiero wszedłem w drugiej połowie, więc nie wiem, jak to wyglądało.
Hmm?
Ale
A pierwszą jak oceniasz, Konrad?
Konrad musi się wypowiedzieć.
Pierwszą?
No.
Ogólnie wyszliśmy z Maćkiem w dwudziestej minucie i straciliśmy piłkę i strzeli nam bramkę.
Proszę zobaczyć, ile on żonglerek potrafi robić.
No, pokaż.
Patrz, a patrz poprzeczkę teraz.
No.
To ja oceniam przedstawę.
Eee,
Świetna poprzeczka.
A teraz ja, ja się oceniam. Dzięki.
O, i to jest pro. I go nie będzie właśnie.
Nagrane!
<laughs> I tego nie będzie. Mateusz, jak oceniasz swój występ? Dzisiaj pełne dziewięćdziesiąt minut?
nie wiem. Tak, może być.
Zmęczyłeś się chociaż?
Trochę.
Zadyszka złapała?
Trochę.
Dobra, to dziękuję. El Capitano. Witamy, El Capitano.
Ta, to ja, to ja.
Jak oceniasz mecz?
Dobry, dobry.
Dobry?
Fajny był, podobał mi się.
A drugi Capitano?
Dobrze było.
Dobrze? Zalatałeś się dzisiaj?
Mimo y, niepotrzebnych y, krzyków po pierwszej połowie, my graliśmy swoje i udowodniliśmy, że jesteśmy lepszą drużyną niż Old Boys ze Smetowa.
A jak, jakie pro, proroctwo na nowy sezon? Będzie dziesięć punktów? Albo trzydzieści?
Niestety za tydzień mnie nie ma, ale wierzę w moich chłopaków. Mam nadzieję, że Paweł Kazubowski wróci i mnie godnie zastąpi.
Dobra. O. No zobaczymy. No to dziękujemy chłopakom.
Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich moich fanów.
Tak, to jest cała drużyna, co grała i nie grała. O, Mati Rezmer, jeszcze powiedz, ostatnie słówko. Jak się grało dzisiaj?
Dobrze się grało jak zawsze.
Spoko? No właśnie, to jest to. Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich oglądających.
Kogo? To dziękujemy w takim razie.